Z bardzo dobrej strony zaprezentowali się chłopcy ze szkoły podstawowej nr 3 w Krośnie Odrzańskim. Prowadzeni przez trenera Macieja Uderiana młodzi siatkarze wystąpili w turnieju finałowym Lubuskich Igrzysk Młodzieży Szkolnej w siatkówce chłopców, zajmując wysokie drugie miejsce. W turnieju finałowym udział wzięły cztery zespoły, poza krośnieńską trójką były to szkoła podstawowa nr 17 z Gorzowa Wielkopolskiego, szkoła nr 8 z Nowej Soli i podstawówka nr 1 z Międzyrzecza. Siatkarze z Krosna Odrzańskiego odnieśli dwa zwycięstwa, 2-1 z zespołem z Gorzowa i 2-0 z drużyną z Nowej Soli. Wyraźnie lepszym zespołem od Krośnian była natomiast szkoła podstawowa nr 1 w Międzyrzeczu i to właśnie oni wygrali w całych rozgrywkach. SP3 Krosno zajęło drugie miejsce, a za nimi uplasował się zespół z Gorzowa. Czwartą pozycję wywalczyli zawodnicy z Nowej Soli.